Dzisiaj opowiem Wam o butach treningowych. Co to są w ogóle za buty i dlaczego warto takie właśnie buty mieć? To są tradycyjne buty do tańca towarzyskiego, do tańców latynoamerykańskich i do tańców standardowych. Jak widać, są to pantofle na niższym bądź wyższym obcasie. Jak myślicie, czy od takich butów bolą nogi? Ano, jeśli się dużo trenuje, to niestety też bolą nogi. I najlepszym rozwiązaniem na bolące nogi są właśnie buty treningowe. Zobaczcie, to są bardzo mięciutkie buciki, sznurowane, a więc tutaj nigdzie nam żadne paseczki się nie wrzynają. A obcas jest zawsze stabilny, bo jest szeroki i ma e, półtora cala do dwóch cali maksymalnie. Zobaczcie, tutaj mam takie pordensy czarne, bardzo fajne, lekko błyszczące. E, takim klasycznym butem treningowym to jest but skórzany, zazwyczaj z takimi wywietrznikami, widzicie, dziurkowana skóra. Tu mam Ray Rosy. Bardzo popularne są również takie leopardy. Tu jest tradycyjny leopard, a tu różowy. Tancerki bardzo lubią ten wzór. No, oczywiście dla odważnych i takich zdecydowanych tancerek, które lubią się pokazać, mamy też nieco szalone. Taki na przykład, zobaczcie, limonkowy, złote buciki albo takie holograficzne. A więc buty treningowe możecie dobrać do swojego charakteru i do swoich upodobań.